Feature Film Production Company by Landak River. Bardzo Company. Zapraszam na jazdę bez trzymanki w pewnym szemranym towarzystwie. Zapnijcie pasy, by się wam film nie urwał tak jak mi. Jazda bez świateł? Jazda bez kierowcy. Takie cuda to tylko możliwe na Sumatrze.
I going out from you to see you.
Kiss the earth.
Going out from you to see you.
Yeah.
Of course. Of course, I already moved. <laughs> You thinking what? <laughs> No.
Nothing thinking. No.
You say because I want to move. <laughs> Of course. You believe or not believe, up to you.
Singing more.
Yes.
Yeah.
For what I'm singing? <laughs> Wow, that's why.
Yes.
<laughs> La la la.
I ciemność jej nie ogarnia, światłość w ciemności świeci.
Co tutaj za wałki się robią?
I ciemność jej nie ogarnia, światłość w ciemności świeci.
Okej, co?
I ciemność jej nie ogarnia, światłość w ciemności świeci.
Co tutaj za wałki się robią?
I ciemność jej nie ogarnia, światłość. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci.
Poorly you going hospital.
Aha.
Ah.
Okej.
After smiling, I'm often smiling.
Okej.
Good food. Ah. Refreshing. Good.
A.
Ah.
O.
Oh my God.
Super.
I pray. Oh my God. Thank you. Ah. I. <laughs>
Mój przyjacielu, smutno ci, trącą nadzieję, przeciąg smutną. Nie zapominaj, jest taka moc, która w słabości tylko mieszka. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia.
Jesteś bezbronny, tak jak deszcz, nad sobą się nie zatrzymujesz. Wiele tajemnic tak poznajesz, strugami w ziemię płynąc. Bo światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Ty przecież wiesz, nie szkodzi to, że jesteś pusty i samotny. Nikomu to nie szkodzi, bo nie szkodzi nic, że jesteś pusty, bo światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Ach, przez otwarte serce wpadł tak o błękitnych skrzydłach i uwił sobie gniazdo w nim, na jakiś czas się tu zatrzyma. Ach, przez otwarte serce wpadł tak o błękitnych skrzydłach i uwił sobie gniazdo w nim, na jakiś czas się tu zatrzyma. Światłość w ciemności świeci, światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie
Och, ja ci mówię, Remi, ty jeszcze będziesz sławny. Remis.
i ciemność jej nie ogarnia. Światłość w ciemności świeci.